Rok 2154. Ludzie lądują na księżycu gazowego giganta, na Pandorze. Spotykają tam rasę humanoidalnych Navi, którzy żyją w zgodzie z naturą. Mają 3 metry wzrostu, niebieską cerę i powłóczysty ogon, ale są jak ludzie. Inteligentni i świadomi. To oczywiście science fiction. Film Avatar w reżyserii Jamesa Camerona, ale kto wie, czy w kosmosie nie ma innej cywilizacji.
Nie z tej ziemi.
To pytanie ludzie zadają sobie od lat. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Śmiało kroczyć tam, gdzie nie dotarł jeszcze żaden człowiek. To słynna sentencja z filmu Star Trek.
To boldly go where no man has gone before.
A to już Gwiezdne Wojny. I innych dzieł o kosmitach powstały setki. Rzeczywiście, czy ten temat powinniśmy brać na serio? Razem z Radosławem Kosarzyckim, popularyzatorem astronomii, zastanowimy się na poważnie, czy to możliwe, abyśmy byli sami.
Ciekawe pytanie, natomiast odpowiedź na nie jest niezwykle trudna. Tutaj można tylko i wyłącznie spekulować, bo tak. Spójrzmy sobie na to, jak duży jest wszechświat. Ograniczmy się do wszechświata obserwowalnego. Jeżeli spojrzymy na wszechświat obserwowalny, to my jesteśmy mieszkańcami planety krążącej wokół Słońca. Takich słońc w naszej galaktyce w Drodze Mlecznej jest około 300-400 miliardów. Badania planet pozasłonecznych wskazują, że większość tak naprawdę gwiazd ma swoje planety. W związku z czym w naszej galaktyce może być 400, 600, 800 miliardów planet. Oczywiście, nawet jeżeli na jakimś malutkim wycinku tych planet istnieje jakiekolwiek życie, to ten wycinek może się okazać kilkoma milionami, kilkudziesięcioma milionami. I oczywiście, jeżeli na małym wycinku tych planet istnieje życie inteligentne, to znowu możemy mówić o tysiącach, dziesiątkach tysięcy cywilizacji, które mogą teoretycznie mieszkać w naszej galaktyce. I tu jest bardzo ważne zastrzeżenie, bo mówimy o ogromnych liczbach, czyli 300 miliardów gwiazd, 600 miliardów planet. Tego jest mnóstwo, ale mówimy tylko o jednej galaktyce. Jeżeli do tego dodamy informację, że w naszym obserwowalnym wszechświecie Takich galaktyk jak nasza jest około 300 miliardów i w każdej z nich może być 600 miliardów planet, no to naprawdę liczby robią się duże.
Okazuje się, że jeśli jesteśmy tutaj sami, to jesteśmy nieprawdopodobnymi szczęściarzami i nie zdajemy sobie z tego na co dzień sprawy.
Nieprawdopodobnym staje się to, że jeżeli w całym wszechświecie obowiązują te same prawa fizyki i te same prawa chemii, to w takim razie dlaczego tylko na jednej planecie miałoby powstać życie? To musielibyśmy być naprawdę super wyjątkowi i myślę osobiście, że to jest mało prawdopodobne, że życie we wszechświecie, skoro powstało u nas, to pewnie powstało gdzie indziej. Oczywiście mogło powstać kiedy indziej, bo pamiętajmy, wszechświat ma prawie 14 miliardów lat, a nasz Układ Słoneczny, czyli i Słońce, i planety, Ziemia i życie na Ziemi, mają zaledwie 4 miliardy lat. Mamy przecież planety, które mają po 9 miliardów lat, być może tam życie już istniało, być może tam istniało życie zaawansowane, a już go nie ma. Być może takie życie dopiero się gdzieś rozwija. Tego nie jesteśmy w stanie jak na razie potwierdzić, ale kiedy znajdziemy chociaż jeden przypadek życia poza Układem Słonecznym, to naukowcy nabiorą pewności, że tego życia jest mnóstwo, bo szansa na to, że znajdziemy, że we wszechświecie są tylko dwa przypadki życia, czyli nasz i ten, który znajdziemy, będzie minimalna. To jest praktycznie szansa pomijalna. Jeżeli uda nam się znaleźć jedno życie, to znaczy, że jego jest w bród w przestrzeni kosmicznej i mam nadzieję, że szczerze mówiąc, że w najbliższych latach uda się to potwierdzić.
Pojawia się pytanie, czy warunki do życia muszą być takie jak na Ziemi.
Jeżeli byśmy chcieli poszukiwać jakiegokolwiek życia, to możemy poszukiwać tylko tego życia, którego oznaki jesteśmy w stanie rozpoznać. Czyli jesteśmy w stanie rozpoznać na podstawie naszego doświadczenia z życiem, jesteśmy w stanie rozpoznać związki chemiczne, które wskazują na istnienie procesów biologicznych na jakiejś innej planecie podobnych do naszych. Natomiast naukowcy spekulują, że być może nie wszędzie musi być życie oparte na węglu, być może gdzieś jest życie oparte na przykład na krzemie, być może jak spojrzymy na przykład nawet w Układzie Słonecznym na największy księżyc Saturna, na Tytana, też mamy fantastyczny glob, na którym jest bardzo gęsta atmosfera, mamy jeziora, tylko te jeziora składają się nie z wody, a z węglowodorów, czyli z metanu, etanu. I niewykluczone, że tam istnieje życie nie oparte na wodzie, a oparte na etanie, które nie byłoby w stanie żyć na Ziemi, tak samo jak my za bardzo nie bylibyśmy w stanie żyć na Tytanie. Ale trzeba mieć umysł otwarty, być może faktycznie inne formy życia korzystają z zupełnie innych procesów fizykochemicznych do generowania energii, do rozmnażania się i tak dalej.
Niedawno ukazały się wyniki najnowszych badań.
Profesor Simon Morris z Uniwersytetu w Cambridge doszedł do wniosku, że w innych miejscach we wszechświecie, jeżeli powstało życie, to zapewne istniejące tam istoty pozaziemskie także przypominają ludzi, a dowody na to znaleźliśmy na Ziemi.
Pojawiły się takie badania ze względu na to, że jest coś takiego, że jak spojrzymy sobie na Ziemię, na Ziemi w wielu miejscach powstawały podobne do siebie formy życia, które powstawały niezależnie. Jeżeli spojrzymy sobie na to, jak latają ptaki, jak latały pterozaury, jak latają owady, to zobaczymy, że mimo tego, że to są zupełnie inne odnogi niejako życia na Ziemi, to korzystają z tych samych mechanizmów, korzystają z tych samych rozwiązań, które wyewoluowały u nich zupełnie niezależnie. Być może zatem ewolucja życia makroskalowego, czyli takiego na przykład właśnie jak tutaj człowiek na Ziemi, być może w wielu miejscach prowadzi dokładnie do takiego samego kształtu, że faktycznie wykształcają się i odnóża takie jak my mamy i różne komponenty ciała, które są podobne do naszego. Być może nie jest tak, że faktycznie we wszechświecie mamy życie przypominające duchy, przypominające balony latające w chmurach Wenus i tak dalej, jak to często pisarze science fiction opisują. Być może po prostu jest tak jak w filmach z serii Star Trek, że na którą planetę zamieszkałą przez zaawansowaną cywilizację nie polecimy, to znajdziemy mniej lub bardziej podobnych do ludzi hominidów. Taka opcja też istnieje.
Okej, Chewbacca. Z tej ziemi. Zastanawiam się, czy u obcych też jest moda na noszenie swetrów. W tej szerokości geograficznej na Ziemi otwieramy sezon na swetry. Dziękujemy bardzo za wszystkie łapki w górę, za te w dół też, ale te w górę są ponoć dużo fajniejsze. To dla nas bardzo ważne. Im więcej łapek w górę, im więcej waszych komentarzy, tym większe zasięgi, w związku z czym Do większego grona odbiorców jesteśmy w stanie dotrzeć, nawet tych pozaziemskich. A dziś specjalnie dla Was sprawdzimy najciekawsze komentarze i odniesiemy się do nich. Bożena, bardzo ciekawy odcinek. Czekam na czarną dziurę. Tak, to jest temat, który też chcemy podjąć. Ja w zasadzie już mam znaczną część tego odcinka przygotowanego, natomiast chcę jeszcze skontaktować się z jednym z uznanych ekspertów, żeby o czarnej dziurze porozmawiać i żeby też zweryfikował to, co do tej pory powstało. To jest tak skomplikowany temat. Mimo że dosyć często w mediach mówi się o czarnej dziurze, to w dalszym ciągu jest ona wielką zagadką. Była wielką zagadką dla największych umysłów świata, więc mam bardzo duży szacunek do tego tematu, ale na pewno ten temat będzie. Nie wiem, czy uda się w grudniu, ale na pewno na początku przyszłego roku. Użytkownik GG, czy też GG. Fizyka i matematyka nigdy nie były moją mocną stroną, dlatego też trudno mi było zrozumieć wiele technicznych nauk. No ale dzięki panom coś się w mózgu otwiera, mimo to, że nadal niektóre tematy dla humanistycznej głowy są nie do przeskoczenia, to z ogromną ciekawością słucham i bardzo dziękuję. Bardzo miło nam to słyszeć. Natomiast jeśli chodzi o humanistyczną głowę, wydaje mi się, że ja też nie jestem ścisłowcem. Ja z fizyki miałem trójkę dopiero niedawno. Odkryłem w sobie chęć poznawania, eksplorowania wszechświata i wydaje mi się, że głowa humanistyczna wbrew pozorom pomaga zrozumieć pewne aspekty w tej dziedzinie. Nie mówię, że otwiera całkowicie pole, ale na pewno pomaga. Więc będziemy się starać przekazywać tę wiedzę od naszych ekspertów najlepiej, jak tylko potrafimy. Jeżeli tego, co nie ma, jest więcej niż tego, co jest, to zachodzi pytanie, czy to, czego nie ma, na pewno widzi to, co jest, skoro my tego nie widzimy. Profesor Andrzej Dragan uwielbia w takich sytuacjach mówić, to pytanie jest źle postawione. Ja nie wiem, czy to pytanie jest postawione dobrze, czy źle. Jeżeli to, czego nie ma, nie widzi tego, co jest, to faktycznie mogłoby tak być. Ale z drugiej strony, czy jeśli tego nie ma, to w ogóle ma możliwość widzenia? Nie wiem. Użytkownik o nazwie Dziecko Chaosu. Całkiem ciekawy materiał. W następnym odcinku z panem Lamżą z chęcią zobaczyłbym naturę poznania, coś o umyśle i postrzeganiu rzeczywistości oraz demonie kartezjańskim, może również o metodologii naukowej. Dziękuję i pozdrawiam. Demon kartezjański, tak, czyli cogito ergo sum, myślę, więc jestem. Jest to ciekawa propozycja, z tym, że my raczej zajmujemy się tematami typowo astronomicznymi. Chociaż raz od tego odeszliśmy, Opowiadając o sztucznej inteligencji z doktorem Tomaszem Rożkiem oraz rozmawiając właśnie też z doktorem Lamżą w ogóle o teorii wszystkiego. I na pewno w planach mamy też, by pomówić o snach. No bo skoro tytuł naszego cyklu to Nie z tej ziemi, to chcemy opowiadać właśnie o tym, co może wydawać się być nie z tej ziemi. Demon kartezjański to na pewno ciekawa propozycja. Rodzina Bednarz. Szkoda, że podcasty są tak krótkie. Wiem, mamy tego świadomość, podcasty powinny być nieco dłuższe, ale z drugiej strony, przy tak intensywnej dawce wiedzy, wydaje mi się, że takie krótsze odcinki pozwalają nam lepiej zrozumieć pewne rzeczy. I druga sprawa, przygotowanie materiałów przy takiej częstotliwości jednak troszkę nam zajmuje, bo to jest i grafika, i scenariusz, i udźwiękowienie, i muzyka. Będziemy chcieli przygotować taki odcinek specjalny właśnie dla Was, żeby pokazać, jak wygląda tworzenie takiego radiowego cyklu oraz materiałów na YouTube popularno-naukowych. Myślę, że w okolicach świąt zrobimy takie świąteczne wydanie. My oczywiście będziemy starać się, żeby te odcinki były nieco dłuższe niż do tej pory, między innymi spotykając się tak jak dziś i odpowiadając na Państwa pytania. Następnym razem widzimy się już we wtorek. Wtedy to będzie prawdziwa podróż nie z tej ziemi, bo wybierzemy się gdzieś na krańce Układu Słonecznego. Dowiemy się, gdzie w ogóle jest ta linia, gdzie jest granica naszego układu. Dziękujemy bardzo za wszystkie łapki w górę, za komentarze. Śmiało możecie pisać, kogo chcielibyście widzieć w następnym odcinku, jakie tematy chcielibyście, abyśmy poruszyli. W takim razie do zobaczenia we wtorek. Cześć!